Co najmniej trzy biliony czterysta miliardów dolarów wartości handlu przepływa każdego roku przez Morze Południowochińskie, co stanowi jedną trzecią światowego handlu morskiego. W różnych częściach morza istnieje obietnica ropy naftowej i gazu ziemnego pod dnem morskim, podczas gdy inne obszary są bogatymi łowiskami. Ale morze to również miejsce pełne różnych zagrożeń i wąskich gardeł, takich jak cieśniny, rafy, przemytnicy, secesjoniści i tak dalej. Na to wszystko nakładają się granice polityczne pobliskich państw nadbrzeżnych. Nie mniej niż siedem krajów zgłasza roszczenia morskie na Morzu Południowochińskim, z których każde nakłada się na pozostałe. Ale to jedno państwo wysuwa najbardziej śmiałe roszczenie. Chińska Republika Ludowa nie tylko kwestionuje wody każdego ze swoich sąsiadów, ale robiąc to dąży do narzucenia swojej hegemonii nad państwami graniczącymi z Morzem Południowochińskim. Jestem waszym gospodarzem CaspianReport i witam w CaspianReport. Szczególne podziękowania dla Central Barber Chocolate za sponsorowanie tego odcinka. Jako koneserzy czekolady wprowadzają wysokiej klasy marki na rynek internetowy w cenach hurtowych. To proste i przystępne. Niektóre z ich bestsellerów to gładka czekolada z czystego kakao bez dodatku cukru albo ciemna czekolada z zachowanymi flawonilami kakao i wiele innych. Odwiedź ich stronę i spraw sobie przyjemność. Użyj kodu promocyjnego C A S P I A N R E P O R T, aby otrzymać piętnaście procent zniżki na dowolny produkt w każdej kategorii. Linki znajdziesz w opisie oraz w sekcji komentarzy. W przeciwieństwie do innych miejsc na świecie, morze jest głównym systemem komunikacji i transportu w Azji Południowo-Wschodniej. Często tereny zaplecza regionalnego znajdują się poza kontrolą władz. Morze zatem oferuje najefektywniejszy sposób poruszania się i załatwiania spraw. Dlatego zapewnienie sobie praw do handlu, cumowania, patroli i działań wojskowych na szlakach wodnych może mieć kluczowe znaczenie dla osiągnięcia dobrobytu i stabilności. Roszczenia terytorialne Pekinu na Morzu Południowochińskim opierają się na niejasnej mapie z lat czterdziestych dwudziestego wieku, znanej jako Linia Dziewięciu Kresek. Linia demarkacyjna w kształcie litery U obejmuje około dziewięćdziesiąt procent Morza Południowochińskiego i sięga nawet dwóch tysięcy kilometrów od chińskiego lądu stałego. Nic dziwnego, że pobliskie kraje nadbrzeżne nie zgadzają się z tym roszczeniem. Spór miał głównie charakter akademicki aż do roku dwa tysiące trzynastego, kiedy Chiny rozpoczęły zakrojony na szeroką skalę program rekultywacji na siedmiu obszarach na wyspach Spratly, położonych w samym sercu Morza Południowochińskiego. Jest to najbardziej sporny obszar, ponieważ roszczą sobie do niego prawa również Filipiny, Wietnam, Malezja, a nawet Tajwan, którego roszczenia są zbieżne z chińskimi.
Decydenci w Pekinie twierdzą, że wyspy Spratly są cenne ze względu na bogate łowiska oraz znaczne zasoby węglowodorów. Jest tam wystarczająco dużo ropy naftowej i gazu ziemnego, aby utrzymać chiński przemysł w ruchu przez kolejne dekady. W związku z tym Chiny przystąpiły do działania i do roku dwa tysiące szesnastego odzyskały już około trzy tysiące dwieście akrów ziemi na siedmiu rafach na wyspach Spratly, które były częściowo zanurzone. To doprowadziło do politycznej histerii w regionie, a następnie do trudnych negocjacji między Pekinem a Waszyngtonem, które zakończyły się zakończeniem programu rekultywacji. Mimo to nie powstrzymało to Chin przed umieszczeniem obiektów wojskowych na już odzyskanych terytoriach. Przez lata chińskie wojsko zainstalowało rozbudowane systemy morskie, lotnicze i rakietowe na siedmiu wyspach. Dokładne szczegóły wciąż są niejasne, ale przypuszcza się, że wyspy Fiery Cross, Mischief i Subi obecnie posiadają zaawansowane systemy obrony powietrznej, a także koszary, lądowiska dla helikopterów, pasy startowe i hangary zdolne pomieścić dziesiątki samolotów wojskowych. Dodatkowo wyspa Fiery Cross posiada port głębokowodny, w którym mogą cumować duże statki, a podobne porty są wciąż budowane na wyspach Subi i Mischief. Jeśli chodzi o mniejsze wyspy, każda z nich posiada stacje radarowe, bunkry oraz platformy zaopatrzeniowe. Wszystkie te wyspy razem działają jak lotniskowce, umożliwiając projekcję siły na całym obszarze peryferyjnym. Aby jeszcze bardziej umocnić swoje roszczenia do tego obszaru, chińska Straż Przybrzeżna i marynarka milicyjna wykorzystują jednostki nie będące okrętami wojennymi, takie jak kontenerowce i kutry rybackie, do nękania obcych statków pod przykrywką wiarygodnego zaprzeczenia. To doktryna, która sprawia, że sąsiedzi dwa razy się zastanowią, zanim wejdą na wody roszczone przez Chiny. Ale polityka ta nie prowadzi do eskalacji w konflikt zbrojny. Niemniej jednak rosnąca obecność Chin wpływa także na państwa peryferyjne, takie jak Indie, Japonia i Australia, które wszystkie są zainteresowane zabezpieczeniem dostępu do i z Morza Południowochińskiego. Japonia w szczególności ma uzasadnione obawy w tym regionie, ponieważ jako kraj wyspiarski z niewielkimi zasobami naturalnymi, linia życia Tokio przebiega przez Morze Południowochińskie. Dlatego nieuniknione jest, że Japonia wyjdzie ze swojego geopolitycznego letargu i ponownie zaznaczy swoją obecność w Azji Południowo-Wschodniej. Dla Pekinu to poważne utrudnienie, ponieważ w przeciwieństwie do globalnie zaangażowanego Waszyngtonu, Japończycy skupią się wyłącznie na swoich chińskich rywalach. Około trzysta dwadzieścia kilometrów na południowy wschód od wyspy Hainan znajduje się łańcuch raf znany jako Wyspy Paracelskie.
Wyspy są przedmiotem sporu między Chinami, Tajwanem i Wietnamem. Tutaj interesy Pekinu są bardziej oczywiste, ponieważ Wyspy Paracelskie stanowią warstwę obronną dla wyspy Hainan, na której stacjonuje chińska flota okrętów podwodnych z napędem jądrowym. Co ważniejsze, ten, kto jednocześnie kontroluje Wyspy Paracelskie i wyspę Hainan, zyskuje możliwość sparaliżowania Wietnamu poprzez atakowanie wąskiego pasma annamskiego, które skutecznie dzieli kraj na dwie części. Przez wieki Wietnam utrudniał Chinom dążenie do regionalnej hegemonii. Jeśli Pekin zdoła podporządkować sobie Hanoi poprzez kontrolę nad Wyspami Paracelskimi, to Chiny wygrały walkę. I właśnie do tego wydaje się dążyć Chiny. Na ośmiu Wyspach Paracelskich obecni są Chińczycy, a największa baza wojskowa znajduje się na wyspie Woody, gdzie około tysiąc czterysta żołnierzy obsługuje stacje radarowe, baterie rakiet, pocisk ziemia-powietrze oraz lotnisko. Co więcej, wyspa Woody pełni funkcję administracyjnej stolicy wszystkich roszczonych przez Chiny archipelagów na Morzu Południowochińskim, będąc siedzibą dowództwa w tym geopolitycznym punkcie zapalnym. Od dwa tysiące szesnastego roku Chiny starają się znormalizować swoją obecność na wyspie Woody, organizując codzienne loty cywilne na wyspę, promując działalność turystyczną, a nawet urządzając tam wesela. Dodając cywilny element do wyspy, Pekin ma nadzieję zaprezentować to terytorium jako autentyczną wyspę z własnym życiem gospodarczym. Celem jest uzyskanie wyłącznej strefy ekonomicznej wokół wyspy Woody, ale o tym więcej później. Wreszcie jest jeszcze Rafa Scarborough, czyli łańcuch zanurzonych skał i raf w kształcie trójkąta. Ze względu na bliskość była ona administrowana przez Filipiny aż do siłowego przejęcia przez Chiny w dwa tysiące dwunastym roku. Od czasu tamtego impasu Rafa Scarborough stała się punktem spornym między Pekinem a Manilą. Początkowo filipińscy decydenci oczekiwali, że ich amerykańscy odpowiednicy obronią to terytorium zgodnie z wymogami traktatu obronnego między Filipinami a Stanami Zjednoczonymi. Jednak administracja Obamy po cichu odmówiła konfrontacji z Chinami w sprawie zajęcia Rafy Scarborough i zamiast tego wybrała jedynie werbalny protest. Wyobraź sobie, gdyby rosyjskie wojsko naruszyło i zajęło strategiczne terytorium w krajach bałtyckich, a NATO zareagowało jedynie werbalnym protestem. Właśnie coś takiego wydarzyło się w przypadku Filipin. Nic dziwnego, że po tych wydarzeniach stosunki między Manilą a Waszyngtonem znacznie się pogorszyły, a filipińskie przywództwo zwróciło się ku Chinom, aby wypracować nowe porozumienie. Chiny uzyskały wszelkie prawa do wydobycia surowców. Chiny uzyskały prawa do połowów i podpisały dziesiątki umów obiecujących inwestycje infrastrukturalne na Filipinach. Ale do dziś Pekin nie utrzymuje żadnej instalacji wojskowej na rafie Scarborough. Rzecz w tym, że łańcuch raf znajduje się około trzystu pięćdziesięciu kilometrów od filipińskiej stolicy.
Chińska instalacja wojskowa na rafie Scarborough stanowiłaby zagrożenie dla Manili i wywołałaby desperacko ostrą reakcję Filipin, prawdopodobnie nawet popychając Filipiny z powrotem w ramiona Ameryki. Dla Chin obecność na rafie Scarborough to przede wszystkim kwestia zapewnienia sobie dostępu do Pacyfiku. Seria małych wysp otacza wschodnią krawędź Morza Południowochińskiego, ciągnąc się od Japonii aż po Indonezję. Nazywana jest pierwszym łańcuchem wysp, a aby ją przekroczyć, chińskie statki muszą przepływać przez wąskie gardła, które są podatne na przechwycenie z lądu, powietrza lub morza. Dla chińskich wojskowych kontrola nad pierwszym łańcuchem wysp jest koniecznością, jeśli kraj ma mieć jakiekolwiek opcje prewencyjne w czasie konfliktu. Kontrowersyjna linia dziewięciu kresek jest luźno oparta na pierwszym łańcuchu wysp, co ilustruje jej historyczne znaczenie strategiczne. Filipiny to jedyne państwo wzdłuż łańcuchów wysp na tyle słabe, by można było je podporządkować lub zmusić do porozumienia politycznego. W związku z tym Chiny wykorzystują swoją obecność na rafie Scarborough, aby subtelnie wpływać na zachowanie Filipin i zapewnić sobie dostęp do Pacyfiku. Jednak z dużym prawdopodobieństwem łańcuch raf pozostanie strefą zdemilitaryzowaną, w dającej się przewidzieć przyszłości. Oczywiście to nie mogło być takie proste. Mimo nieformalnego porozumienia, rząd Filipin pozwał państwo chińskie do Stałego Trybunału Arbitrażowego w Hadze w dwa tysiące szesnastym roku, który świadczy usługi rozstrzygania sporów w międzynarodowych traktatach pomiędzy państwami. Podczas postępowania Trybunału sąd odwołał się do Konwencji Narodów Zjednoczonych o prawie morza w celu zdefiniowania wyspy. Zgodnie z artykułem sto dwadzieścia jeden konwencji, wyspa to naturalnie uformowany obszar lądu otoczony wodą, który znajduje się powyżej poziomu wody podczas przypływu. Ponadto wyspa musi umożliwiać zamieszkanie przez ludzi lub prowadzenie działalności gospodarczej. Chińscy prawnicy wskazali na wyspę Łudy oraz tysiąc czterystu stacjonujących tam żołnierzy jako dowód na zamieszkanie przez ludzi i działalność gospodarczą. Jednakże sąd orzekł, że działalność gospodarcza i obecność ludzi były utrzymywane dzięki ciągłym dostawom zaopatrzenia z zewnątrz. W związku z tym siedem chińskich obiektów na wyspach Spratly nie spełniło prawnych wymogów uznania za wyspę. Zamiast tego terytoria te zostały uznane za skały lub wynurzenia widoczne tylko podczas odpływu. Ma to poważne konsekwencje prawne, ponieważ skały i wynurzenia widoczne tylko podczas odpływu przyznają inny zakres praw niż wyspy. Najważniejsza różnica prawna polega na tym, że tylko wyspa posiada wyłączną strefę ekonomiczną, która rozciąga się na trzysta siedemdziesiąt kilometrów poza strefę terytorialną i przyległą w głąb morza. W tym obszarze państwo ma pełną kontrolę nad zasobami gospodarczymi, takimi jak rybołówstwo, górnictwo i poszukiwanie ropy naftowej, podczas gdy swoboda żeglugi pozostaje zachowana.
Chiny nie uznają decyzji Haskiego Trybunału i twierdzą, że ich posiadłości na Morzu Południowochińskim to wyspy, co daje im pełne dwudziestodwukilometrowe morze terytorialne oraz trzystasiedemdziesięciokilometrową wyłączną strefę ekonomiczną oraz trzystasiedemdziesięciokilometrową wyłączną strefę ekonomiczną. I tu właśnie wkraczają Stany Zjednoczone. Dla marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych wolność żeglugi, prawnie znana jako nieszkodliwy przepływ, jest powiązana ze zdolnością Ameryki do projekcji siły za granicą. Prawie czterdzieści procent całkowitego handlu Chin przechodzi przez Morze Południowochińskie, w tym większość ich importu energii. Jednym przełącznikiem marynarka wojenna Stany Zjednoczone Ameryki może narzucić swoje warunki chińskim statkom przepływającym przez ten obszar. Z czasem takie narzucenie warunków sparaliżowałoby chińską gospodarkę i wywołało niepokoje społeczne w całym kraju. Oczywiście taki czyn zaszkodziłby również światowej gospodarce. To więc polityka odstraszania, która szkodzi zarówno atakującemu, jak i broniącemu się. Jednak ta polityka może działać tylko tak długo, jak długo wolność żeglugi pozostaje utrzymana na Morzu Południowochińskim. Bez wolności żeglugi amerykańscy ustawodawcy musieliby na nowo określić równowagę geopolityczną z Chinami. W tym kontekście marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych broni swoich interesów, prowadząc operacje na rzecz wolności żeglugi. Są to manewry morskie, które ustanawiają precedensy prawne oraz wzmacniają lub podważają roszczenia morskie. Prawo morza definiuje niewinne przepłynięcie jako tranzyt okrętu wojennego z jednego kraju przez wody terytorialne innego, pod warunkiem, że jednostka tranzytowa powstrzymuje się od prowadzenia badań wojskowych, działań wywiadowczych i pomiarowych. Jednostka tranzytowa jest również zobowiązana do nieprzerwanego i szybkiego przemieszczania się przez wody terytorialne. To, co marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych robiła przez ostatnie kilka lat na Morzu Południowochińskim, to żeglowanie swoimi okrętami w zygzakowatym wzorze przez wody wysp Spratly. Pływając w formacji zygzakowatej, zamiast nieprzerwanie i szybko, jak tego wymaga niewinne przepłynięcie, Amerykanie dają do zrozumienia, że nie uznają wód wokół wysp Spratly za wyłączną strefę ekonomiczną należącą do Pekinu. Tymczasem marynarka wojenna Chin reaguje, śledząc amerykańskie okręty i żądając, aby opuściły one chińską wyłączną strefę ekonomiczną, chcąc w ten sposób ustanowić własny precedens. Ta gra w kotka i myszkę trwa od lat, ale jednocześnie ujawnia ironię wielkich mocarstw. Stany Zjednoczone nie są sygnatariuszem Konwencji o prawie morza, ale próbują egzekwować międzynarodowe przepisy wobec wszystkich innych. Jednocześnie Chiny uznają traktat, ale jawnie łamią zasady.
To tylko pokazuje, że w geopolityce silni mogą naginać i łamać zasady. Niektórzy decydenci twierdzą, że istnieje dobry powód, by łamać normy, ponieważ stawka jest bardzo wysoka. Jako światowa potęga morska, Ameryka ma możliwość, jeśli nie zamiar, ograniczenia wzrostu Chin. To zrozumiałe, że Pekin czuje się odsłonięty i podatny na zagrożenia, dlatego właśnie rozszerza swoją obecność militarną na Morzu Południowochińskim. Tymczasem Stany Zjednoczone dążą do przywrócenia status quo, czując się coraz bardziej niepewnie wobec rosnącej potęgi Chin. Jednak czas działa na korzyść Chin. Wraz z postępem technologii wojskowej i poprawą zdolności rakietowych coraz trudniej będzie wyprzeć Chińczyków z tego obszaru. To z kolei pozwala Pekinowi zająć nowe pozycje, aby ominąć przewagę marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych. Według tej prognozy niektórzy amerykańscy urzędnicy twierdzą, że dla Waszyngtonu korzystniejsze jest działanie wcześniej niż później. To oznacza użycie siły fizycznej. Ostatecznie ten śmiertelny schemat to opowieść o rosnącej potędze, która rzuca wyzwanie i próbuje przyćmić tę rządzącą. Chiny ucieleśniają rosnącą Atenę, podczas gdy Ameryka jest przykładem Sparty, która stara się wszystko utrzymać razem. Taniec znany jako pułapka Tukidydesa. Jedynym sposobem, aby uniknąć tej pułapki, jest to, by obie strony zrobiły krok wstecz i na nowo zdefiniowały swoje relacje. Jeśli chcesz jeszcze głębiej zagłębić się w politykę siły między Waszyngtonem a Pekinem, sięgnij po książkę Skazani na wojnę autorstwa Grahama Allisona. Link afiliacyjny znajdziesz w opisie. Książka obejmuje pięćset lat historii, w których wielkie mocarstwa próbowały się wzajemnie obalić. Wszystkie te lekcje są nieocenione, by zrozumieć geopolitykę Morza Południowochińskiego.